Nazywam się Magdalena Winconek i będę miała przyjemność poprowadzić dla Państwa dzisiejszą uroczystość. Znajdujemy się w miejscu szczególnym Arkady Kubickiego. W zasadzie jest to najstarsza i niezniszczona część Zamku Królewskiego w Warszawie. Spotykamy się również w tym miejscu z innego powodu. Przede wszystkim dlatego, że Zamek Królewski należy do grona naszych bliskich partnerów, których wspieramy jako Fundacja BRE Banku.
Chciałbym szczególnie ciepło powitać naszych wieloletnich przyjaciół, przedstawicieli fundacji, z którymi nasza fundacja ma okazję współpracować od wielu, wielu lat. Pozwolę sobie również na szczególnie ciepłe powitanie pana Krzysztofa Szwarca. Szczególnie ciepłe powitanie. W ciągu 15 lat istnienia fundacji otrzymaliśmy aż 9 tysięcy wniosków o wsparcie. Udało nam się wesprzeć 4000 różnych inicjatyw. I należy również dodać, że w trakcie tych 15 lat przekazaliśmy na cele statutowe fundacji okrągłe 15 milionów złotych. To bardzo duży pieniądz. Będziemy nadal promować edukację, będziemy działać na rzecz ochrony zdrowia i opieki społecznej, a także będziemy dalej wrażliwi na kulturę i sztukę.
W pierwszych latach fundacja przeznaczała na pomoc rocznie około 600 do 700 tysięcy złotych. W ostatnim roku ta kwota zbliżyła się do 3 milionów. To nie tylko wyraz dobrej kondycji finansowej BRE Banku, lecz także dowód zrozumienia kierownictwa tej instytucji społecznej wagi zagadnienia pomocy potrzebującym.
Zadania fundacji dziś, jak patrzymy na to, co fundacja robi, no to jest oczywiście oparte na pewnej moralnej powinności pomagania bliźniemu. Jeżeli spojrzymy w przyszłości, ta dychotomia pomiędzy organizacjami komercyjnymi, które tworzą wartość ekonomiczną, finansową, a tymi organizacjami społecznymi, tworzącymi wartość społeczną, stanie się przynajmniej coraz mniej prawdziwa. To poszukiwanie równowagi między tymi przeciwstawnymi celami będzie takim istotnym zadaniem na najbliższe lata.